Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i zapraszam na test sklepu Hi Hani, o który prosiliście pod ostatnimi filmami w komentarzach. Nazywa się on Hi Store i dzisiaj sprawdzimy, czy warto jest robić tam zakupy. Paczuszkę mam dosyć sporą, są to łącznie takie trzy paczki, ponieważ asortyment, szczerze mówiąc, naprawdę mnie zaskoczył. Tam jest bardzo duży wybór. Na stronie mamy crop topy, mamy t-shirty, mamy też sukienki, mamy spódnice, spodenki, cargo, body. Naprawdę to jest już taka pełna marka modowa. No naprawdę, nie są to zwykłe t-shirty i bluzy, absolutnie nie, tylko asortyment jest bardzo różnorodny. Hi to nowa polska marka, która powstała z miłości do kreowania rzeczywistości po swojemu. Projekty skierowane są do kobiet, które szukają w każdym momencie czegoś wyjątkowego. Chcemy, aby każdy dzień przynosił coś nowego, a ubrania stanowiły tego ważny element. W codziennej rutynie łatwo zapomnieć, że to my jesteśmy najważniejsze. Chcemy czuć się dobrze, niezależnie od sytuacji. Z Hi looki można stworzyć w mgnieniu oka, ponieważ dropy są projektowane tak, aby z łatwością je ze sobą łączyć. Inicjatorką powstania marki Hi jest Hanna Puchalska, influencerka Gen Z należąca do popularnej grupy Ekipa. Produkty w 100% odzwierciedlają jej styl odważny i niezależny. W Hi znajdziesz coś na każdą porę dnia i nocy, od luźnych streetwearowych bluz po oryginalne wieczorowe sukienki. Dołącz do świata marki Hi, gdzie moda podkreśla Twoją odwagę i niezależność. <laughs> Spoko, podoba mi się ten opis, jest oryginalny. Moim zdaniem pokazuje jej charakter. W sklepie wydałam łącznie 2483 zł, aby ten test był rzetelny, porządny i szczegółowy. Pogrupowałam już sobie ubrania, ale chcę Wam pokazać tylko, w jakim pudełku przychodzą. Jest to tekturowe pudełko z ładną bibułką. W środku mamy coś takiego. Uważam, że spoko, że nie ma tego za dużo. Było to w jednej paczce, po jednej sztuce. Totalnie uważam, że jest to wystarczająco, nie ma co marnować, a zwykle i tak to się wyrzuca. Pierwsza sukienka jest już na mnie. Najpierw dane analityczne. <laughs> Jej cena to 179 zł. Jej materiał to 97% bawełny, 3% elastanu i mamy tutaj gramaturę 450. Produkcja odbyła się w Polsce, ponieważ taką informację mamy na metce. Wszystkie potrzebne informacje są w niej, na niej, czyli wszystkie metki, te wykończenia, które prawnie powinny tutaj być. Ostatnio testowałam inne marki influencerów i były tam różne jazdy odnośnie braku informacji na stronie, czy to na metkach, czy to błędne informacje na stronie w porównaniu do tego, co było na metce. Także tutaj pierwsze co, gratuluję, że wszystko jest zawarte Czytelne, też dobre. Dawno, szczerze, naprawdę szczerze, dawno nie miałam na sobie sukienki, która jest po prostu tak gruba, bo mamy tutaj porządną gramaturę 450, to już oznacza, że materiał jest gruby. Nie jest to sukienka, w której coś będzie Wam prześwitywać. Jak widzicie, z tyłu też nic nie prześwituje. Jest to po prostu naprawdę gruba i konkretna sukienka. Nie jest to krój dla mnie, ponieważ ja nie lubię aż tak krótkich propozycji, bo są dla mnie średnio komfortowe do chodzenia. Słuchajcie, ten materiał to 97% bawełna. To jest naprawdę świetnej jakości materiał. Jest to też świetnie wykonana sukienka. Nie mam się kompletnie czego czepiać. Ja tutaj nie oceniam estetyki tych produktów, bo ja mam zupełnie inny styl niż Hania. Ubieramy się zupełnie inaczej, więc testujemy sobie jakość, to jak leży, jak jest wykonane. I ta pierwsza rzecz jest na razie bezbłędna. Uważam, że jest warta ceny 179 zł. Witam serdecznie w sukience numer 2. Lecimy sobie z sukienkami. Ja w ogóle dzisiaj naprawdę próbuję nowego stylu. Sukienka jest obecnie w cenie 229 zł, przeceniona z 399. Dobrze, że teraz kosztuje 229, okej. 400 to jest sporo, tak? Skład siatki to 100% poliester. To akurat mnie nie dziwi, bo jest to siatka. Natomiast skład podszewki to 92% wiskozy i 8% elastanu. Moi drodzy, na pewno jest to dużo bardziej skomplikowana sukienka od tej poprzedniej. Zobaczcie sobie jeszcze tył. Tył prezentuje się następująco. Szanuję za odwagę stworzenia czegoś innego niż taka właśnie prosta sukienka. Mamy tutaj te rękawki, które na pewno są dużym, dużym plusem i atutem tej sukienki, bo bardzo dużo jej dodają. Podoba mi się ten materiał, że mamy tutaj właśnie takie ciekawe połączenie tego niebieskiego z fioletem. Wykonanie tej sukienki jest moim zdaniem <laughs> bardzo dobre. Mamy wszystkie informacje podane na stronie odnośnie składów. Mamy wszystkie metki na sukience, więc jeżeli chodzi o wykonanie ubrania, ponownie jest bezbłędne. Jedyne, nad czym mogę się zastanawiać, to czy cena 400 zł to nie jest lekka przesada. Tak jak często powtarzam, wiem, jak wyglądają realia produkcji odzieży. Jeżeli chce się na tym też zarobić i coś zyskać, no bo nie oszukujmy się, marki powstają po to, żeby zarabiać pieniądze, to jednak ta cena musi być trochę wyższa. Czy aż na tyle? Nie wiem. Natomiast mamy tutaj wykorzystany materiał siatki, mamy też materiał podszewki. Mamy tutaj też na przykład detal tego typu, który jest moim zdaniem też ciekawym urozmaiceniem. Widać, że po prostu sukienka jest przemyślana, że jest bardziej taka skomplikowana, wymagała więcej czasu i wymaga na pewno więcej czasu na wyprodukowanie ze względu na jej wszystkie detale, na to marszczenie, na dekolt, na tył. No, jest to skomplikowany model sukienki. Kolejny zestawik, bliższy mojemu sercu, ponieważ ta spódniczka She looks cool! Bardzo mi się podoba ta spódniczka, słuchajcie. Przejdźmy do jej omówienia. 189 zł. Mamy wyprodukowanie w UE, więc obstawiam, że ona też jest produkowana w Polsce. Tak jest, mamy w środku na metce, że jest wyprodukowana w Polsce. Ciekawe w sumie, czemu na stronie jest UE, a nie po prostu Polska. Skład warstwy zewnętrznej 97% bawełna, 3% elastan. Mamy podaną gramaturę 185. Skład podszewki to 92% bawełna, 8% elastan i gramatura 200. Mam wrażenie, że polskie marki mogłyby sobie zażyczyć za tą spódniczkę więcej. Jest ona czuć z bardzo dobrej jakości materiałów. Bardzo szanuję za to, że mamy tutaj naturalne składy, naturalne materiały. Kurczę, no co jak co, pamiętam jak kiedyś testowałam sklep Ekipy, Gen Z z Ekipy czy coś, to ta jakość była zawsze bardzo, bardzo wysoka. Jak ekipa się czegoś dotknie, to mam wrażenie, że robi to najczęściej bardzo dobrze, przynajmniej jeżeli chodzi o takie swoje produkty. Więc jakościowo spódniczka jest naprawdę top. Mamy tutaj też plakietkę z tym high, także fajnie, że nie jest to czarna spódniczka w stylu bombki, tylko mamy tutaj ten dodatek, że jest to ze sklepu Hani. Jedyne co, do czego miałabym powiedzmy takie obawy, nie wiem, który materiał by tego nie robił. Jeżeli się usiądzie i po prostu gdzieś tam ją przyklepie, no to ten materiał może się trochę pomiąć, bo jak widzicie lub nie, ale mam nadzieję, że widzicie, no spódniczka jest troszkę pomięta. Jest to konsekwencja tego, że jest to po prostu bawełna taka właśnie sztywniejsza, grubsza. W ogóle też mega fajnie, że mamy podaną gramaturę. Ale dzisiaj Oliwka chwali. Hania, próbuję ci się po prostu podlizać, taka jest prawda, wiesz. Próbuję ci się po prostu podlizać, no. If you gonna pump, pump, then twerk it, shake it, vibrate it. Boże, jak ta piosenka mi siedzi w głowie, ja po prostu tego nie mogę. Jeżeli chodzi natomiast o top, to kosztuje on 119 zł. W składzie mamy 92% bawełny, 8% elastanu oraz gramaturę 190-200. Nie wiem, od czego to zależy. Również mamy produkcję polską. Crop top jest wykonany bardzo ładnie. Grafika, co prawda, jak się tak trochę rozszerza, to się tak creasinguje, ale myślę, że po praniu nic jej się absolutnie nie stanie. No nie wiem jak z kulkowaniem, ale w odczuciu bawełna jest wysokiej jakości. Natomiast uważam, że cena mogłaby być odrobinę niższa. 119 zł za taką małą bluzeczkę mogłaby kosztować obiektywnie troszkę mniej. W teście nie mogło zabraknąć zestawu dresowego. Typóweczka każdej marki, no wiadomo, to jest taki must have. Polska słynie z produkcji dobrych dzianin i jest to po prostu łatwiej dostępny materiał, więc dużo osób też decyduje się na produkcję tego, bo w Łodzi są naprawdę świetne dzianiny. Mamy ją w cenie 239 zł, przeceniona z 389. Jeżeli odcinek jak do tej pory Ci się podoba, to weź zasubskrybuj kanał, zostaw lajka, odwiedź mojego Insta, odwiedź mojego TikToka i bądź ze mną na bieżąco. I koniecznie zostaw komentarz, czyj sklep powinnam przetestować. 80% bawełna, 20% poliester i nie mamy podanej gramatury.
Widzicie, człowiek szybko się przyzwyczaja. Jak już dostajesz przy innych produktach gramaturę, no to tutaj też bym chciała, szczególnie, że to jest bluza. Natomiast dresy, które ja Wam zaraz pokażę w całości lepiej. Space Suit Sweatpants Violet 149 zł, bo są w promocji z 249 i mamy taki sam skład 80-20, również nie mam podanej gramatury. Co muszę powiedzieć, to że ten zestaw podoba mi się zdecydowanie najmniej, ze względu na to, że no ta bluza nie jest taka fajna, boxy, oversize'owa, a dresy wzięłam w rozmiarze M. Bluzę również w rozmiarze M, żeby to było większe, no nie? Fajnie, że mamy jakieś takie dodatki w stylu właśnie tych wykończeń, z tego overlocka, takiego neonowego. Coś się tutaj dzieje, tak? To nie jest po prostu zwykła bluza. Ja nie jestem fanką krojów tych ubrań, no w tym zestawie nie czuję się zbytnio fajnie, <laughs> jakby te dresy są tutaj dla mnie najgorszym chyba elementem. Nie lubię takiego kroju dresów. No tak średnio mi się podoba, jak wyglądają. Szkoda, że nie mamy tutaj też regulacji, czyli po prostu sznurków. Ja jestem przyzwyczajona, że raczej w każdych dresach gdzieś tam zwracam na to uwagę, żeby te sznurki były. Może to dlatego, że wszystkie dresy biorę w rozmiarze L i są za duże. Nie jestem fanką tych wykończeń. Być może są one tutaj dlatego, żeby coś innego się zadziało niż taki typowy ściągacz. Tylko mamy tutaj ten ściągacz tak jakby no zawinięty tą bawełną, tą dzianiną. Jest to coś ciekawego, ale nie jestem tego fanką. Uważam, że trochę to tej bluzie odejmuje. Co do jakości absolutnie nie mogę się przyczepić, natomiast szkoda, że nie dostałam informacji o gramaturze, bo wydaje mi się, że ta gramatura nie jest tutaj zbyt wysoka. Mamy tutaj tą dzianinę z polarkiem pod spodem. Porównując to gdzieś tam do tych gramatur rzeczy poprzednich, które były właśnie takie konkretne, ciężkie i tak dalej, to tutaj wydaje mi się, że ta gramatura jest po prostu niższa. O, moi drodzy, look at this. Look at this outfit. Jest to bardziej w moim stylu, ale nie chodzę w cargo, więc jest to bardziej w moim stylu, bo mam szerokie spodnie. O! Dobra. Teraz już jest chyba spoko. Kurczę! Kurczę! Omawiamy top na razie. Taki sam materiał jak sukienka, tak podejrzewam. 129 zł, 57% bawełny, 3% elastanu, 450 gramatury. Czyli to jest dokładnie to samo co sukienka, tylko że jest to w wersji topu. Mamy również ten sam detal tutaj na środku. Ta sukienka i właśnie ten top to są chyba jak na razie takie moje ulubione rzeczy. O, przepraszam. I spódniczka. Spódniczka, bombka, to jest mój faworyt, bo jestem typową Pinterest girl, która ubiera się w trendy rzeczy i nie ma własnego stylu. Oczywiście żartuję. Ten top uważam, że jest w ogóle super i uważam, że jest świetnej jakości. Nie mam żadnego topu tego typu w szafie, który miałby tak gruby materiał. Jest naprawdę konkrecik, także tutaj Ideolo. Spodnie. Co myślimy o spodniach? Bo szczerze mówiąc, jak je ubrałam, to stwierdziłam, że są za duże, ale to jest dziwna sytuacja, bo ja mam na sobie rozmiar S. Nigdy nie zamawiam XS-ek, ale te są naprawdę no szerokie. Ale czy ja bym je wymieniła na XS-ki? Chyba nie, bo bałabym się, że stracą z długości. Więc chyba bym została przy tym looku, żeby były za szerokie. O kurde. 269 zł teraz, bo są na promocji z 429. To dużo. Skład 98% bawełny, 2% spandex, więc mamy świetny skład. Moi drodzy, teraz to jestem w szoku, że one były takie drogie na początku. Którą cenę powinnam brać bardziej pod uwagę? Czy tą sprzed przeceny, czy tą po? Mamy właśnie polską produkcję, dobrej jakości materiał, no i fajne spodnie. Tylko pytanie, czy nie jesteśmy akurat w stanie takich cargo znaleźć podobnych, tylko trochę taniej, no bo jednak nie mają w sobie nic chyba aż na tyle wyjątkowego, żeby płacić za nie aż tyle. Mimo tego, że bardzo mi się podobają, bardzo mi się podoba, jak leżą. Dobrze się w nich czuję, bo są szerokie i ja lubię połączenie czegoś obcisłego na górze, troszeczkę brzuszka i coś szerokiego, także totalnie nie mogę się przyczepić do tego, jak one leżą, ale zastanawiam się po prostu, czy one są warte takiej ceny, czy mają aż na tyle gdzieś tam tych detali. Jestem ciekawa waszej opinii, co wy myślicie? Czy ta cena jest po prostu w porządku? Ja jestem generalnie naprawdę pod wrażeniem i bardzo gratuluję, Hania, za to, że stworzyłaś markę. Wiadomo, że no nie sama, tak? Ale stworzyliście naprawdę fajną markę ubraniową, która oferuje dobrej jakości ubrania. Za to po prostu gratuluję i za to też dziękuję, że nie jesteś znaną osobą, która wciska ludziom coś słabego. Bluza rozpinana również znajduje się w asortymencie sklepu Hi-Store. Jest to Ellipse Zipped Hoodie Olive, która kosztuje 299 zł, przeceniona z 449. Skład 80/20. Wzięłam rozmiar M, a i tak czuję, że ta bluza jest jakaś taka lekko za mała na mnie. Ja wolę, jak te bluzy są większe. Natomiast mamy tutaj taki cropped krój. Cenę ocencie sami. Jeżeli chodzi o jakość, fajny mamy skład, 80/20. Co mi się podoba w tych ubraniach, że to nie są zwykłe basiki, tylko że Hania tutaj rzeczywiście gdzieś tam przemyca ten swój styl i pokazuje siebie w tym wszystkim, takie mam wrażenie. Te bluzy, zobaczcie, mamy tutaj ciekawe wykończenia na rękawach. Mamy tutaj ciekawe takie ozdobniki. Pamiętajmy, że to wszystko w produkcji kosztuje. Mamy tutaj bardzo ciekawą kieszeń, która jest właśnie taka wyższa i nie jest to coś typowego. Mamy również kaptur. Jest całkiem spory i w sumie wygląda całkiem cool. Mógłby być dla mnie osobiście troszeczkę taki głębszy, ale na kapturze też mamy Jakieś takie ciekawsze to wykończenie. Widać, że po prostu te kroje są przemyślane, że to nie jest przez przypadek. Zobaczmy sobie jeszcze ten tył. Tutaj też mamy cały w tych kryształkach. Obiektywnie ta bluza wygląda spoko i jeżeli ktoś lubi tego typu kroje, to myślę, że byłby zadowolony. Mamy bardzo ładny kolor, no bardzo dobrą jakość materiału i fajne, to jest takie ciekawe. Powtórzę się po raz kolejny, to nie jest moja estetyka i wolałabym coś prostszego. Tak podoba mi się to, że te ubrania swoje kosztują, ale jakby za tą ceną oprócz jakości idzie też jakiś pomysł, jakiś ciekawszy projekt, ciekawsze wykończenia. To nie jest basic po prostu. I dopiero teraz zobaczyłam, że tutaj jest logo sklepu, że to jest Hi. To mi się podoba. Kurde, szczerze, gdyby ta bluza miała inny krój, to by mi się mega podobała, bo podobają mi się te kryształki, że są czarne, że nie są srebrne, takie mega mocne, tylko właśnie czarne. Hello! Witam serdecznie. Jestem ciekawa, jak Wam się podobam w ogóle w takim wydaniu, w takich innych ubraniach. Bluzeczka Long Sleeve Black, 119 zł ze 169, skład 100% poliester. Także bluzeczka obiektywnie za droga, ale leży bardzo ładnie, jest to coś ciekawego i w sumie ta bluzka mega jakoś kojarzy mi się z Hanią. Nie wiem dlaczego, przez te rękawy. Bluzka podoba mi się. Myślę, że byłabym w stanie ją wystylizować, gdybym miała może troszkę węższe te rękawy. Odrobinkę. Wykonana jest spoko, mamy tutaj takie szwy, z tyłu mamy szew po środeczku. Wszystko z wykonaniem jest jak najbardziej spoko. Po przecenie ta cena moim zdaniem jest też do przyjęcia. Bluzeczka wygląda ładnie. Mamy tutaj ładne wykończenia. Bardzo fajny jest ten materiał. Mimo tego, że jest to poliester, to wygląda spoko. Nie wiem, czy da się zrobić tego typu bluzkę, właśnie taką półprzeźroczystą z takiej siateczki, która nie będzie poliestrem. Ale możecie mi dać znać. Jeżeli chodzi natomiast o te biker shortsy, to powinnam była ją brać z tym topem poprzednim, ponieważ one mają tutaj właśnie też ten znaczek. Biker shortsy za 129 zł, 97% bawełny, 3% elastanu, 450 gramatury. Mam je w rozmiarze S na sobie. Generalnie wszystko miałam S-ki oprócz tych bluz i dresów. I te S-ki są na mnie dobre. Leżą bardzo dobrze. Z tyłu długość jest ok. I wiecie co? Przez tą grubość materiału, mimo tego, że totalnie nie jestem fanką szwu na środku takich spodenek, bo camel toe po prostu zwykle jest murowany. No i właśnie zwykle, bo tutaj tego camel toe'a nie ma. Te spodenki się naprawdę dobrze układają i dobrze wyglądają. Myślę, że to zależy po prostu od tego, jak gruby i porządny jest materiał. Słoneczko zaszło? Słoneczko, wracaj do nas. Cargo Skirt Denim to ostatnia rzecz na dzisiejszy odcinek. 249 zł, przeceniona z 329, 98% bawełny i 2% elastanu. Słuchajcie, to już jest nudne, bo ja nie mam czego krytykować. Tu wszystko jest poprawne, wszystko jest dobre. Prawda, bajka? Mamy tutaj dobrej jakości materiał ponownie. Fajny krój, również ciekawy. Mamy tutaj też takie właśnie wykończenia pokroju tych takich blaszek. Widać, że to nie jest zwykła jeansowa spódniczka, tylko no naprawdę zaprojektowana z pomysłem. Ja nie wiem, kto Hani pomaga, ale naprawdę ten sklep jest fajnie zrobiony.
Jest zrobiony z pomysłem, z charakterem. Te rzeczy są ciekawe. Już nawet nie powiem, że one są jakieś. One są naprawdę ciekawe. Ceny są wysokie, ale przez to, że jest dużo zniżek, to one są bardziej akceptowalne. Chociaż przy tej spódniczce ponownie, no muszę powiedzieć, że ta cena jest dość wysoka. Myślę, że przed przeceną, no to jest już taka bardzo wysoka. Ale wykonanie, no szczerze, szczerze, wykonanie jest świetne. Hania, obiektywnie podniosłaś naprawdę wysoko poprzeczkę i inni influencerzy mogą tylko się uczyć i brać z Ciebie przykład. Ubrania są dobrej jakości, są na naturalnych, fajnych materiałach, produkowane w Polsce i z pomysłem. Dzięki wielkie za oglądanie testu, mam nadzieję, że Wam się podobał i jestem bardzo ciekawa, jakich marek jesteście jeszcze ciekawi, co powinnam przetestować. Dajcie mi znać w komentarzu, zasubskrybujcie kanał i bądźcie ze mną na bieżąco na Instagramie. Bajo, do następnego!